Dzień dobry kochani, przychodzę do Was z kolejną inspiracją z mojej sesji i zacznę może w taki sposób. Kiedy jesteśmy dziećmi i nasza mama z jakiegoś powodu jest dla nas niedostępna, niedostępna uczuciowo, niedostępna emocjonalnie, opiekuje się nami, tak, wykonuje jakby zadania, nie wiem, przebiera, ubiera, szykuje, karmi, ale nie jest dla nas dostępna właśnie uczuciowo, emocjonalnie, nie płyną od niej uczucia, nie nasycamy się od niej, przy niej różnego rodzaju uczuciami, miłością, bezpieczeństwem, poczuciem bycia ważną, bycia najważniejszą, widzianą, słyszaną, chcianą, kochaną. I kiedy jednak czasami ona się pojawia w naszej bliskości, czyli przychodzi w naszą bliskość i przychodzi nie po to, żeby nam ofiarować, żeby nam dać, tylko przychodzi, żeby od nas wziąć. Przychodzi, na przykład przytula się, bo czuje smutek i to my jesteśmy jako małe dzieci istotą, która wyreguluje jej te emocje. Przychodzi, bo czuje rozpacz, bo czuje się źle, bo być może czuje się opuszczona, oszukana przez męża, przez partnera, wykorzystana i przychodzi, żeby wyregulować sobie te emocje, żeby poradzić sobie z tymi emocjami. W naszej podświadomości koduje się ogrom, ogrom pomieszania na temat bliskości, na temat bliskich relacji. Co się dzieje wtedy z nami i w nas, w naszym dorosłym życiu, kiedy my wchodzimy w relacje? Z jednej strony nie potrafimy sami regulować swoich emocji, bo nikt nas tego nie nauczył. Bo naturalne jest to, że na różnych etapach rozwoju naszego psychofizycznego, kiedy jesteśmy dzieckiem, rozwijają się również różne emocje. I takim regulatorem, dziecko nie potrafi regulować samo emocji, i takim regulatorem jest dorosła osoba. Osoba, która jest ciepła, która jest kochająca, która jest opanowana, która jest spokojna, która daje i gwarantuje przestrzeń i poczucie bezpieczeństwa, a na późniejszych etapach rozwoju jest również takim naszym nauczycielem, jak już samodzielnie te emocje regulować.
I jeżeli tego nie było, to my po pierwsze nie wiemy, co robić z naszymi emocjami, w jaki sposób je regulować. Mało często my nie potrafimy bardzo często nazywać swoich emocji, rozpoznawać, co się z nami dzieje. Drugi aspekt, mówiłam, że kiedy ta mama przychodziła, zalewała nas swoimi emocjami, swoim smutkiem, swoim żalem, które w niej były. My nie potrafimy rozpoznawać, co jest nasze, a co jest drugiej osoby. Na przykład, kiedy jesteśmy w jakimś konflikcie i dochodzą, że tak powiem, do głosu różne silne emocje. My nie potrafimy rozpoznawać, co jest nasze, co jest drugiej osoby, co jest prawdziwe, a co jest, wiecie, nie wiem, wymyślone tylko w głowie. My tego nie potrafimy po prostu rozpoznawać. Dlatego, że kiedy jesteśmy dziećmi i ta mama zalewa nas swoimi emocjami, bo sobie z nimi nie radzi, my te emocje wciągamy, wchłaniamy niczym gąbka i w pewnym momencie one się stają naszym doświadczeniem, naszym przeżywaniem i my już nie wiemy, czy to jest moje, czy to jest mojej mamy i kogo to w ogóle jest. Ja to tylko czuję i nie wiem, co mam z tym zrobić. Trzeci ruch, który w dorosłym życiu jest, też mamy taki ruch doklejania się do innych, żeby ktoś wyregulował nasze emocje. Każda dorosła osoba powinna potrafić robić to samodzielnie. Regulować swoje emocje, jeżeli nie potrafi oczywiście, bo możemy nie potrafić, bo nikt nas tego nie nauczył, to w dorosłym życiu, w swojej dorosłej odpowiedzialności po prostu się tego uczymy. Po prostu się tego na nowo uczymy. Więc mamy też taki, z jednej strony mamy taki ruch właśnie i takie oczekiwanie, żeby to ktoś jakby nam wyregulował. Ja czuję ogromny brak, nawet nie wiem, czego brak czuję i to ty zrób coś z tym brakiem. To ty spraw, żebym ja się poczuła, nie wiem, widziana, chciana, kochana, zaspokojona i jakakolwiek inna, bo często jest tak, że ja sama nie wiem tak naprawdę, o co mi chodzi. A z drugiej strony jest drugi biegun tego ruchu, to ja jestem też odpowiedzialna za te twoje emocje. Jeżeli tobie jest źle, jeżeli tobie jest ciężko, jeżeli ty czujesz smutek, to ja jestem odpowiedzialna, czyli inaczej, to ja muszę coś z tym zrobić. I ten ruch, to ja muszę coś z tym zrobić, zrodził się właśnie wtedy, kiedy ta mama przychodziła, zalewała nas swoimi trudnymi emocjami I w nas automatycznie rodził się w dziecku taki ruch, że ja muszę jej pomóc, bo ja bez niej nie przeżyję i jak ja jej pomogę w jakikolwiek sposób, to ja też będę bezpieczna. To ona przeżyje i dzięki temu ja przeżyję, ja będę bezpieczna i ja będę bezpieczny. I oczywiście takie pomieszanie, że my nie rozpoznajemy i się nie potrafimy w ogóle odnaleźć w bliskości, bo z jednej strony my pragniemy tej bliskości, bo w bliskości zaspokajamy wiele naszych potrzeb, widzenia, bycia chcianą, bycia kochaną, nie wiem, potrzeby fizycznego dotyku, potrzeby seksualne, więc z jednej strony my ogromnie pragniemy, ale z drugiej strony ta bliskość, ona jest dla nas toksycznie obezwładniająca, toksycznie zalewająca i my się w niej kompletnie, kompletnie nie odnajdujemy. I co wtedy zrobić? Co wtedy jakby mamy zrobić ze sobą i w tym wszystkim? Na pewno warto, kochani, podejść do siebie z ogromnym szacunkiem i z ogromnym współczuciem. Tak, teraz tak mam. Teraz tak mam, tego nie potrafię, tego nie wiem jak, to we mnie jest. Teraz tak mam, takie to we mnie jest, ja tak mam, tak przeżywam, tak doświadczam, na ten moment inaczej nie potrafię. I krok po kroku, czy samodzielnie, czy w towarzystwie terapeutów, odgruzowywać, pracować ze sobą. Bo pamiętajmy też, kochani, szczególnie kiedy mamy dzieci, czy chcemy mieć dzieci, bo oczywiście nie wszyscy musimy mieć i nie wszyscy musimy chcieć, ale szczególnie wtedy jest to o tyle ważne, że każda robota zrobiona tak jakby dla siebie będzie zatrzymaniem tych wszystkich toksycznych uwikłań, mechanizmów i ten ruch toksyczny nie będzie musiał iść dalej, czyli poprzez nas do kolejnych pokoleń, bo będziemy w stanie i w sile, i w możliwości dać naszym dzieciom zupełnie inne jakości, zupełnie inne mechanizmy, zupełnie inne doświadczenia i dzięki temu one, mając te inne doświadczenia, też swoim kolejnym pokoleniom dadzą kompletnie inne doświadczenia. Także tyle na dzisiaj, kochani. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.